Hej, z tej strony ja, dzisiaj opowiemy sobie taką historię, co nie, kapa. To było w, w podstawówce, jakoś tak piąta klasa, miałem taki tam sklepik, nie, sklepik szkolny był i to było z moim kolegą idiotą. I to chodziło o to po prostu, że, że ja se tam kupiłem po prostu taki, taki plastikowy telefonik, nie, taki, że tam cukierki były w środku, nie wiem, czy ja go kupiłem sobie, czy to mój kolega miał, czy go gdzieś znaleźliśmy, co nie, co nie, kapa, nie, bo ja tak mówię kapa, co nie, to nie jest nazwa tego telefoniku, tylko ja tak mówię kapa, co nie. No i idziemy sobie do tego sklepiku i powiedzcie, po, on był pusty już ten, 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 ten telefonik, co nie? I tak mówię, że tam, że tam była kasa postawiona i tam tak z boku była lodówka taka niska na lody, nie? Bo skojarzeń, co nie? Ho, kurwa, kurwa, nie? I tam się chowam po prostu za tym i zgadnijcie, co zrobić, nie? Ja tak sobie z kolega, kolegą pomyślałem, że se rzucę po prostu tym telefonem tak w środek, tak do środka tego sklepu i co się okazało? I tak skulam się, wchodzę do tego sklepu skulony po prostu i tak ten się skradam niby jak taka ninja Assassin's Creed, co nie, kapa. Chowam się za tym po prostu, tam kółko wciskam, prawda, że się chowam za tym, co osłona, system osłon jest w tym sklepie, co nie, kapa. Chowam się właśnie, jestem schowany za tą lodówką, po prostu taką niską i co się wychylam tą rękę, rzucam tym telefonem, co nie, kapa, wychylam, wychodzę po prostu z tego, później z tego sklepu jak mistrz po prostu, jestem, jestem mistrzu, czułem się jak król życia po prostu, wychodzę z niego, jak pan życia i śmierci, kurwa. Ja jestem kurwa wszystkim, nie panuję nad tym światem, mogę wszystko zrobić, rzucać telefonem nawet do środka yy, sobie po prostu sklepu. I co się okazało, nie? Wychodzę, już prawie jestem tam, już prawie mijam korytarz, który się ten i co i nagle łapie nas jakiś starszy kolega, nie? Bo to normalnie to było w, jakoś tam w, w piątej klasie, nie? To albo w czwartej czy coś takiego, on, bo on był w szóstej pewnie, nie? A wtedy dla mnie to był taki wielki po prostu człowiek. No i wychodzi, mnie łapie, nie? I tak łapie nas obydwu chyba, bo mnie tylko łapie po prostu, tak ja się bałem, cały zasrany już byłem, że on tak mnie łapie, ciągnie do tego sklepu i mówi ten, i tam była ta pani, mówi, nie, że on się okazało, nie, że yy, ja ją w głowę, kurde, walnąłem tą, yy, tym telefonem, nie? Ja, ja chciałem rzucić po prostu tam w środek sklepu dla żartu, żeby tam było śmiesznie, nie? Taka smuga poleci, nie? Kapa, leci śmiesznie w ogóle, fajerwerki, jakbym tam jakąś petardę, bombę wrzuci, myśleli, że tam Allahu Akbar, czy coś takiego, nie? Ale w końcu się okazało, że on mówi, jebnąłem cię, bo jebnęła, jebnąłeś mnie w łeb, gnoju mały ty. A ja mówię, no sorry, nie, tam kurde, nie, tak naprawdę nic nie powiedziałem, po prostu, że szrany byłem jak zwykle, ja po prostu głupi w takich sytuacjach, to ja nic nie mówię, po prostu siedzę, stoję, patrzę. Mówi, że o, pedagoga weź, wezwie, ja mówię, że, że ten, że nie, w sumie to nic nie mówię po prostu. Ja mówię, nie, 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 że sorry, ziom, nie, że się nic nie, że się nie stało, ona mówi, że, że spoko, w sumie nawet beka była, nie, iks de. Tak naprawdę nic nie powiedziała takiego, nie, ale to ta historia właśnie taka była, że taki właśnie miałem pomysł, nie, Bo taki rebel byłem w szkole w ogóle mały, trochę nic nie robiłem, ale czasami po prostu mi odwalało, bo ja lubiłem takie rzeczy robić, na przykład piszczeć na cały ten korytarz, po prostu był dzwonek, nie, ja piszczę wtedy, piszczałem wtedy tak mocno, bo ja umiałem, nawet dziewczyny tak nie umiały, co nie, kapa. I co, jaki jest morał z tej historii, co nie, powiedzcie mi, jaki jest morał. Żaden po prostu jest morał. Po prostu nie rzucajcie tymi y, plastikowymi telefonami w nauczycieli, y, sprzedawców y, ze sklepów. Wiecie co, co tam było w ogóle jeszcze? Y, w ogóle y, sprzedawali po prostu tam y, pączki, pączki, bo donaty były po prostu, dla nas to była nowość zupełna, nie? One tam były zamrożone. Zamrożone właśnie w tych y, zamrażarkach, co nie, kapa, w ogóle nie rozumiem tego, dlaczego oni sprzedawali zamrożone po prostu. Krucji, nie wiem. Na razie. No po prostu jak się wam podobało, to możecie dać łapkę w gół, w dół albo łapkę w górę szczelić, prawda? Za każdą łapkę w górę ja tam, nie wiem, ja skoczę z dywanu, prawda, spadnę z rowerka czy coś tam, nie, kapa. No i tam, na razie, peace. Yo. Help me, help me, Obi-Wan Kenobi. You are my only hope.